Tom szósty edycji zawiera dylogię Dzieci nędzy i Adam Drzazga, powieści, które powstały w tysiąc dziewięćset trzynastym roku w Monachium, gdzie Przybyszewski mieszkał od tysiąc dziewięćset szóstego roku do tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, pozostając pisarzem polskim. Są to powieści mało znane, ponieważ miały tylko jedno wydanie za życia autora, a można sądzić, że są jednymi z najciekawszych powieści w dorobku tego pisarza, zwłaszcza jeżeli chodzi o część pierwszą Dzieci nędzy. Jest to jedyna powieść w twórczości Przybyszewskiego, którą by można nazwać monografią rodzinną, z tym, że mamy tutaj do czynienia z rodziną, z rodziną chorą, rodziną patologiczną, która staje się pewną metaforą ludzkości, ludzkości wygnanej z raju, ludzkości skażonej w sposób preontologiczny, można powiedzieć, właśnie tym grzechem pierworodnym, która, która zmierza ku unicestwieniu. Wydaje mi się, że ta powieść może zainteresować dzisiejszych odbiorców, a więcej o niej powie pani doktor Katarzyna Badowska z Uniwersytetu Łódzkiego, która ten tom przygotowała.
Dzień dobry. Mam wielką przyjemność zaprezentować Państwu w kilku słowach powieść Stanisława Przybyszewskiego Dzieci nędzy, która ukazała się właśnie w moim opracowaniu nakładem Wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego w ramach przygotowywanej jedenastotomowej edycji dzieł literackich tego młodopolskiego pisarza, edycji przygotowywanej przez edytorów i historyków literatury z różnych ośrodków akademickich. W ramach tego projektu już kilka tomów się ukazało, kolejne będą sukcesywnie wydawane. Dzieci nędzy po raz pierwszy polski czytelnik otrzymuje w takiej postaci, w jakiej zaplanował Przybyszewski, to znaczy w postaci dylogii. Dotychczas właściwie w takiej powszechnej świadomości czytelniczej funkcjonował jedynie tom pierwszy zatytułowany właśnie Dzieci nędzy, natomiast drugi tom pod tytułem Adam Drzazga właściwie znany był tylko wąskiemu gronu specjalistów.
I właściwie bardzo niewielu czytelników te powieści łączyło w jeden cykl. Z czego to wynikało? Przede wszystkim z faktu, że powieść Przybyszewski pisał w roku tysiąc dziewięćset trzynastym. Jej pierwszy tom ukazał się pod koniec grudnia tego roku, natomiast tom drugi, czyli właśnie Adam Drzazga, ukazał się późną wiosną roku tysiąc dziewięćset czternastego, a więc na krótko przed wybuchem pierwszej wojny światowej, co oczywiście nie sprzyjało ani dystrybucji tej powieści, ani jej recepcji i w rezultacie Adam Drzazga przeszedł całkowicie bez echa. Co więcej, Przybyszewskiemu zależało na tym, ażeby oba tomy ukazały się niemal jednocześnie w druku, ponieważ chciał, żeby czytane one były, jak sam zaznaczał, niejako podobnie jak dwa akty jednego dramatu. No niestety to zamierzenie autora nie zostało zrealizowane, przede wszystkim dlatego, że w początkach tysiąc dziewięćset czternastego roku trwał w Krakowie, gdzie drukowana była powieść Przybyszewskiego, strajk zecerów. I w wyniku tego strajku druk drugiego tomu powieści znacznie się opóźnił. Oba tomy wyszły no, w odstępie półrocznym jako osobne woluminy, osobno sprzedawane, co w takim powszechnym odbiorze czytelniczym rozerwało spójność utworu. Dzisiaj po raz pierwszy zatem czytelnik ma możliwość przeczytania obu tomów powieści jako, jako całości, jako takiego interpretacyjnego kompletu myślowego zaplanowanego przez autora. Najkrócej można powiedzieć, że Dzieci nędzy to studium obłędu. Przybyszewski prezentuje i analizuje w swoim utworze rozmaite odmiany i warianty patologii, degeneracji, aberracji, ułomności, słabości psychicznych. Wśród bohaterów jego utworu znajdziemy między innymi alkoholika, nimfomankę i prostytutkę, ludzi o skłonnościach kazirodczych, człowieka ogarniętego idée fixe zagłady ludzkości, terrorystów, anarchistów, ludzi ogarniętych szaleństwem religijnym, a to o podłożu teozoficzno-buddyjskim, a to o podłożu biblijnym, człowieka cierpiącego na swoisty rodzaj narkolepsji i tak dalej. Przy czym Przybyszewski w bardzo ciekawy sposób zawęża perspektywę, czyniąc bohaterami wyłącznie członków jednej rodziny. To sprawia, że powieść nabiera bardzo klaustrofobicznego charakteru, a poprzez swoją konstrukcję i to zawężenie perspektywy zbliża się do swoistego thrillera rodzinnego. Powiedziałam rodzinnego, ale wymowa Dzieci nędzy jest skrajnie antyrodzinna. Relacje członków rodziny Krywło oparte są na jakichś zadawnionych traumach, kompleksach. To jest rodzina w rozpadzie, rodzina, która zamiast potęgować życie, przekazywać życie dalej, choćby w akcie prokreacji, jak to na ogół bywa w rodzinach, rozsiewa jedynie zniszczenie i śmierć. Dość powiedzieć, że w obrębie fabuły dochodzi między innymi do dwóch samobójstw, zabójstwa, próby zabójstwa, realizacji nihilistycznych planów zagłady świata przy użyciu nitrogliceryny, dochodzi do śmierci w trakcie takiego alkoholowego transu i tak dalej, i tak dalej. Na poziomie fabuły dzieje się w tym utworze naprawdę dużo. Fabuła utworu była odzwierciedleniem zainteresowań psychologicznych i psychiatrycznych Przybyszewskiego, który już w okresie studiów odbywanych w Berlinie pisał w korespondencji, zwierzał się, że chciałby być doktorem obłąkanych. Najsilniej interesowały go właśnie meandry działania ludzkiej psychiki, a utwór potwierdza jego wiedzę z zakresu psychiatrii, zgodnie z którą, mówimy tutaj o wiedzy końca dziewiętnastego wieku, zgodnie z którą ważną rolę w powstawaniu zaburzeń psychicznych miały spełniać czynniki genetyczne i biologiczne. Przy czym Przybyszewski, jak przystało na artystę nowoczesnego, nie opisywał życia psychicznego człowieka, próbował je natomiast odtworzyć. To jest bardzo istotna, ciekawa innowacja przez Przybyszewskiego wprowadzona do literatury. Przybyszewski próbował uchwycić myśli, uczucia, doznania bohaterów, tak jak one pojawiają się w umyśle, w niekontrolowany racjonalnie, często dyktowany kompleksami, lękami, asocjacyjny sposób. I w związku z tym dużą rolę przypisał też rozmaitego rodzaju wizjom, halucynacjom, takim obrazom symbolicznym, które stanowią ciekawy i istotny kompozycyjnie element tej powieści. Przybyszewski zdawał sobie po prostu sprawę, że powikłania chaosu ludzkiego wnętrza nie sposób oddać w spójnej formie narracyjno-konstrukcyjnej i w związku z tym wybierał raczej struktury luźne, których dużo miejsca pełniły takie autonomiczne obrazy oddające procesy życia wewnętrznego. Dzieci nędzy oczywiście nie można czytać tylko i wyłącznie jako próbę zaspokojenia ambicji psychologicznych pisarza. Można na nie spojrzeć też od strony biograficznej, takiego tropu biograficznego, który podsuwa sam autor, bo Przybyszewski, świadczy o tym jego korespondencja, mniej więcej właśnie w czasie pisania powieści, około roku tysiąc dziewięćset trzynastego, dość intensywnie analizował um, życie i losy członków swojej własnej rodziny i zauważał, że i on sam jest ofiarą dziedzicznego obciążenia. Swoje skłonności do alkoholizmu i narkomanii, do których się przyznawał, które też wielokrotnie próbował podczas rozmaitych kuracji leczyć. Wiązał z problemami innych członków rodziny, w której było wiele sytuacji, czy wiele, wiele przypadków samobójstw, załamań nerwowych, depresji, nawet pobytów w zakładach zamkniętych, jakiejś manii prześladowczej, niepoczytalności. Także inni członkowie rodziny Przybyszewskiego obarczeni byli piętnem alkoholizmu, czy borykali się z chorobą alkoholową. Więc wydaje się, że w pewnym sensie można by powieść Przybyszewskiego czytać również jako próbę poradzenia sobie z własnym ciężarem psychicznych obciążeń. Ale to mało. Gdybyśmy czytali tę powieść tylko przez taki zawężony sposób, oczywiście znacznie byśmy ją zubożyli. Dlatego, że Przybyszewski przechodzi z tego poziomu powieści rodzinnej na poziom uniwersalny, na poziom symboliczny, na poziom metafizyczny. Mianowicie rodzina Krywów staje się w jego utworze takim odbiciem rodu ludzkiego w miniaturze. Płodzenie dzieci przez nieumiarkowanego w kwestiach erotycznych seniora rodu, starego Krywłę, jest w pewnym sensie odbiciem aktu stworzenia przez Boga. I tutaj utwór zyskuje pogłębioną perspektywę. Tak naprawdę dziećmi nędzy, tytułowymi dziećmi nędzy są nie tylko przedstawiciele rodziny Krywów, ale my wszyscy, ludzie. Przybyszewski stawia taką tezę, że my wszyscy jesteśmy dziećmi nędzy, bo wszyscy popełniamy zło albo jesteśmy ofiarami zła. Wszyscy, wszystkim nam zdarza się mieć nałogi. Wszyscy cierpimy, wszyscy zadajemy cierpienie innym, wszyscy doświadczamy okrucieństwa, bądź jesteśmy tego okrucieństwa ofiarami. Wszyscy popełniamy jakieś wykroczenia, wszyscy upadamy i próbujemy się podnosić. Przechodząc na ten poziom symboliczny, jednocześnie Przybyszewski dostosowuje do tego rozwiązania konstrukcję utworu, bo cała dylogia jest w taki sposób skomponowana, żeby właśnie na poziomie symbolicznym stanowić odzwierciedlenie ludzkiego losu. Od momentu stworzenia rodzaju ludzkiego do życia w Edenie po jego apokaliptyczną zagładę. Czyli de facto losy rodziny Krywów Przybyszewski w bardzo ciekawy sposób wpisuje w kompozycyjną klamrę, jaką tworzą dwie biblijne księgi. Otwierająca Pismo Święte Księga Rodzaju i zamykająca je Apokalipsa Świętego Jana.
Pierwsza część dylogii oscyluje przede wszystkim wokół tych motywów odzyskania raju, takich urojeniowych na ogół scenariuszy jego odzyskania. Natomiast w drugiej części w Adamie Drzazdze dominują już sensy nihilistyczne, to znaczy projektowane i re- realizowane scenariusze zagłady, niszczenia i to w trzech wymiarach. W wymiarze indywidualnym, osobistym, niszczenia drugiego człowieka, zabicia go, pozbawienia go życia, ale też w wymiarze rodzinnym i ostatecznie w wymiarze globalnym. Można powiedzieć, że Przybyszewski wyraża w powieści taką tezę o istnieniu preontologicznej skazy istnienia, którą wszyscy jesteśmy naznaczeni. I wydaje się, że współcześnie bardzo wielu czytelników mogłoby się z takim myśleniem o świecie, o bycie, o jednostce ludzkiej zgodzić. Wydaje mi się, że warto przeczytać Dzieci nędzy chociażby z tego powodu, żeby skonfrontować tę wizję świata Przybyszewskiego i sprawdzić, czy ona przypadkiem nie jest ciągle aktualna, czy ona nie, nie, nie jest kompatybilna z naszym współczesnym myśleniem o świecie. Myślę, że wielu czytelników zgodzi się, że jest. Jeszcze o jednej ciekawostce związanej z powieścią chciałabym powiedzieć, a mianowicie w nieoczywisty sposób Dzieci nędzy wiążą się z Czarodziejską Górą Tomasza Manna. Mianowicie, kiedy Przybyszewski pisał powieść w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, doszło do bardzo niemiłego zdarzenia, mianowicie żona pisarza, druga żona pisarza Jadwiga, została publicznie zniesławiona przez niejakiego Michała Japoła, literata i pedagoga z kręgu towarzyskiego Przybyszewskich. Pisarz zareagował bardzo gwałtownie, stanął w obronie honoru żony i przygotował cały zestaw pism, które miały towarzysko zdyskredytować właśnie tegoż Japoła. To znaczy przede wszystkim zaprezentować go jako człowieka zdyskwalifikowanego honorowo, który nie ma moralnego prawa do nauczania dzieci w szkołach i którego pism dzieł literackich czy pism publicystycznych nie powinny przyjmować żadne pisma. Tak szeroko rozsyłał Przybyszewski ten zestaw materiałów dyskredytujących Japoła, że dotarły one nawet do rąk Tomasza Manna, który podobnie jak Przybyszewski mieszkał wówczas w Monachium, dlatego że powieść Przybyszewskiego to pochodzi z tego monachijskiego okresu jego życia. I w tysiąc dziewięćset trzynastym roku Przybysze-, Mann opracowywał pierwszą wersję Czarodziejskiej Góry, swojej wspaniałej, nagrodzonej Nagrodą Nobla powieści, która ostatecznie ukazała się dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku.
Mann, zapewne rozbawiony i trochę zadziwiony skalą zajadłości zawartą w tych pismach, postanowił je w ironiczny sposób zacytować niemal w całości w siódmym rozdziale swojej powieści, w jego podrozdziale zatytułowanym Wielkie rozdrażnienie, nieznacznie tylko zmieniając imiona i nazwiska osób, o których była mowa w całej tej sprawie. Jeśli więc jesteście Państwo ciekawi, jak Mann patrzył na perypetie osobiste rodziny Przybyszewskich czasów pisania Dzieci Nędzy, warto odświeżyć sobie lekturę Czarodziejskiej Góry. Przede wszystkim jednak zachęcam Państwa do tego, żeby przeczytać Dzieci Nędzy, bo zawarta tam wizja świata z pewnością znajdzie wielu zwolenników również i dzisiaj. A konstrukcja tego utworu poświadczy, że Przybyszewski należał do grona autorów myślących w sposób nowoczesny także o konstrukcji dzieła literackiego. Zapraszam do lektury.